Hop i wracamy. Jest to wstępny ruch do nauki dziecka jednego ze wzorców ruchowych, jaki jest przysiad, również z koordynacją ramion, ze względu na to, że wypuszczając ramiona do przodu, stawiamy przeciwwagę naszym biodrom. Dzięki temu, jak zauważymy, dziecko stoi na całej stópce, wykonując ruch. To teraz tak, podajesz mi piłkę, ja tobie podaję, hop. Podajesz mi piłeczkę, hop, ja tobie, hop, proszę. Dziękuję. Proszę. Jeszcze dwa ruchy. Raz i dwa. Super. Oddajesz piłę. Piona. Mocno. Śmiało. Wojtek ćwiczy. W tym przypadku poprzez uniesienie stawów kolanowych spinamy mięśnie brzucha. Dzięki temu dziecko, również stojąc na jednej nodze, jest w stanie uczyć się koordynacji. Tak jak zauważyliśmy, przekłada rękę z piłkę z prawej na lewą, z lewej na prawą, naprzemiennie unosząc nogę i spokojnie pracuje nad swoim zmysłem równowagi. Hop i hop. Powolutku. Hop, jedna nóżka, druga nóżka. Dobrze. Jedna nóżka, druga. Kolejnym ruchem, jaki będziemy wykonywać z użyciem piłki, będzie wzmacnianie mięśni klatki piersiowej oraz obręczy barkowej. Jak widzimy, Wojtek już się mocno wziął za ćwiczenia. Wojtu, śmiało możesz z kolan, będzie Ci dużo prościej. I zjeżdżamy do dołu i góra. Delikatnie dotykamy klatką piersiową i góra. Dla zaawansowanych chłopców, takim jak jest Wojtek, <laughs> można śmiało robić z podporu przodem, jak do pompki, tak? Jeszcze dwa, Wojtek. Raz. I ostatni mocny ruch. Dwa. Super. Piątka. Bardzo ładnie. Tak jest. Trzymasz piłeczkę i teraz nie możesz dotknąć nóżkami i przekładasz sobie piłeczkę za sobą. O właśnie. Kolejny z ruchów, który wykonujemy, jest to ćwiczenie na mięśnie brzucha, tak zwane mięśnie rdzenia, czyli core. Dzięki temu, że mamy nogi w powietrzu, staramy się mocno pracować mięśniami brzucha oraz mięśniami głębokimi odcinka lędźwiowego. Dzięki temu jesteśmy w stanie wyeliminować nasze problemy bólowe. Kilka przełożeń w jedną stronę i Wojtek w drugą stronę. Hop, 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 hop. Również ćwiczenie fajne ze względu na to, że wzmaga nasz zmysł równowagi. Super. Brawo. Nic dziwnego, że ty chcesz być trenerem. Piątka. Połóż główkę na ziemi spokojnie i przekładasz. Hop. I wracasz. Super. Kolejne z ćwiczeń, które wykonujemy, jest to ćwiczenie na mięśnie brzucha. Dzięki temu, że musimy wykonać skłon tułowia w kierunku swoich stawów kolanowych, napinamy mięśnie brzucha, przekładając piłkę z prawej ręki do lewej, z lewej do prawej. Hop. Ja się ustawię jeszcze boczkiem.
Piona. Luz. Odpocznij.